Rytuał windy. Aby odprawić ten rytuał, musicie najpierw znaleźć budynek z co najmniej 10 piętrami i działającą windą. Na zewnątrz powinno być ciemno, choć nie ma dokładnych wymagań dotyczących konkretnej godziny. Zacznijcie na pierwszym piętrze. Rytuał należy wykonać, gdy jest się samemu w windzie, gdyż zabieranie postronnych osób bez ich wiedzy do innego wymiaru jest niekulturalne. Mogą przecież śpieszyć się na kolację. Pojedźcie na czwartą kondygnację. Bez wychodzenia z windy udajcie się na następujące piętra. Drugie, szóste, drugie, dziesiąte. Jeżeli ktoś wejdzie do windy albo opuścicie ją na jednym z tych pięter, rytuał nie zadziała i trzeba będzie powtarzać od nowa. Pojedźcie z 10 na piąte piętro. Kobieta, a czasami małe dziecko, wejdzie do windy. Nie rozmawiajcie z tą osobą, ani nie zwracajcie na nią uwagi, gdyż nie jest ona człowiekiem w żadnym znaczeniu tego słowa. Zamiast tego naciśnijcie przycisk pierwszego piętra. Winda zabierze was wtedy na piętro 10. To wasza ostatnia szansa, by zmienić zdanie. Jeśli zechcecie przerwać rytuał, wciśnijcie przycisk innego piętra. Winda zatrzyma się. Wtedy z niej wyjdziecie, nie oglądając się za siebie. W przyszłości, gdy będziecie wchodzić do windy, to musicie najpierw sprawdzić, czy ta kobieta lub dziecko nie znajduje się wewnątrz. W przeciwnym razie rytuał może zostać ukończony wbrew waszej woli. Jeśli postanowicie kontynuować, to weźcie pod uwagę, że gdy miniecie 9. piętro, nie ma już odwrotu. Rytuał nie działa zawsze. Uważa się, że istnieją pewne warunki, które muszą zostać spełnione. Nikt jednak nie wie, czego dokładnie dotyczą. Niektórzy twierdzą, że najskuteczniej działa on w noc przesilenia letniego lub w Wigilię Dnia Wszystkich Świętych, gdy zasłona oddzielająca wymiary jest najcieńsza. Jeśli wszystko zadziałało, to zorientujecie się, że kobiety lub dziecka nie ma w windzie, a wy zostaliście sami w nowym świecie. Pomimo to możecie słyszeć odgłosy, które zdawać się będą temu przeczyć. Im dłuższy czas spędzicie w tym wymiarze, tym źródło tych dźwięków będzie bliższe, a według wielu wersji od pewnego momentu powrót do naszego świata będzie niemożliwy. Opisy tego innego wymiaru różnią się od siebie. Większość jednak mówi o budynku z naszego świata na środku pustyni, nad którym rozpościera się czerwone niebo. Według wielu osób elektronika przestaje działać, choć jeśli przystawicie do ucha telefon komórkowy, usłyszycie syk, podobny trochę do białego szumu.
Niektórzy twierdzą, że im dłużej znajdować się będziecie w tym wymiarze, tym bardziej prawdopodobne, że przez szum przebijać się będą głosy. Kilka osób twierdziło wręcz, że słyszało pełne cierpienia jęki. W tym wymiarze czas płynie inaczej, więc po powrocie do naszego świata możecie odkryć, że minęło więcej czasu niż wam się wydawało. Niektórzy twierdzą, że nie widzi się tak naprawdę innego świata. Jeśli można posłużyć się taką analogią, czeka się jedynie, aż nowy świat się załaduje. Według innych sam rytuał jest czasem oczekiwania, który ma zapewnić bezpieczeństwo osobie, która go odprawia. Jeśli podczas rytuału wciśnie się inne przyciski, trafić można do jeszcze innego wymiaru. Nie można jednak zagwarantować, że rytuał będzie działał wstecz. Jeśli znajdziecie się w świecie z czarnym niebem, wracajcie natychmiast. Aby wrócić do naszego świata, po prostu odprawcie rytuał wstecz. Powiedziałem po prostu. Ci, którym się to udało, twierdzą, że zadanie jest trudniejsze niż na to wygląda. Winda może nie znajdować się w miejscu, w którym ją opuściliśmy. Wydawać się też może, że znajduje się tak daleko, iż dotarcie do niej jest niemożliwe. Inni twierdzą, że przyciski mogą początkowo nie działać. Wszyscy są jednak zgodni, że im dłużej przebywa się w tym świecie, tym mocniej czuć niepokój i chęć powrotu do naszego świata. Pewien mężczyzna twierdzi, że przebywał tam przez 4 godziny. Jest to najdłuższa znana wizyta. Rzekomo widział on w oddali migocące, zdeformowane sylwetki. Twierdzi również, że stojąc w windzie słyszał pękające szkło na piętrze pod nim i wiedział, że coś tam jest i go szuka. Mówił też, że widział stertę zakurzonych urządzeń elektronicznych, portfeli i torebek w pokoju połączonym z tym, przez który wszedł. Tak jakby zostały porzucone przez ludzi, którzy trafiali tu przez lata. Tak jak zwykle, odprawiacie rytuał na własną odpowiedzialność. Nie chcę, żebyście stali w tym wymiarze ze zbliżającymi się do was potworami i myśleli, szlag by cię trafił, facecie z internetu, to twoja wina.